Na wstępie tylko chciałem zaznaczyć, iż nie jest to rekomendacja inwestycyjna, żadna finansowa, jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Nie jestem żadnym ekspertem, także możemy zacząć. Siemka, witam kolejnego dnia. A dzisiaj mieliśmy bardzo ciekawą sesję giełdową ze względu na małą wojnę na Twitterze pomiędzy Donaldem Trumpem a Elonem Muskiem. Także mam nadzieję, że to będzie początek jakiejś korekty, gdyż już się należy od dłuższego czasu. No ale zobaczmy, co się dzieje na wykresie. No dzisiaj mieliśmy brzydką świecę, wyjście powyżej poprzedniego szczytu na dniówce i później zanegowanie totalne. Bardzo duży wolumen. I to jest właśnie to, o czym <clears throat> mówiłem. Znaczy nie wiem, czy wspominałem na ostatnim odcinku, ale jesteśmy aktualnie <clears throat> na takim wall of worry, czyli tak naprawdę wzrastamy od jakiegoś czasu tylko i wyłącznie w górę, jak są jakieś korekty, naprawdę mikrokorekty. I no tak naprawdę bardzo ciężko się rozgrywa na takim rynku, gdyż po prostu idziemy, nie wiem, pół procenta, procent w ciągu dnia i ciągle z tyłu głowy mamy, że jesteśmy tak wysoko i bez żadnej korekty i jak ta korekta się odpali, to to po prostu będzie mega zjazd. Oczywiście nie, że jakiś mega zjazd 20-30%, no ale powiedzmy takie 6, 7, może 5% i to naprawdę stanie się bardzo, bardzo szybko. Więc no dzisiaj mieliśmy, może przejdźmy na godzinówkę i zobaczmy, jak wyglądała dzisiejsza sesja. Tutaj na początku dnia mieliśmy informację właśnie o tych dwóch pierwszych świecach odnośnie tego, że Ameryka w końcu zaczyna jakieś rozmowy z Chinami. No i dało to fajnego, pozytywnego kopa rynkom na początku dnia. I jednak zauważyłem, że no nie było to, ta reakcja nie była aż taka pozytywna. Oczywiście no, to też nie jest, wiadomo, żadna informacja jakoś super nie została dostarczona. Jednak, bo oczywiście nie wiemy kto, co, jak i gdzie i kiedy w ogóle jakiekolwiek spotkanie będzie i o czym będzie. Wiadomo, tutaj ostatnia komunikacja bardzo leży. Jednak natomiast poszliśmy chyba tylko byliśmy 70 do przodu i w kolejnej godzinie totalnie ten wzrost został wymazany. No ja wtedy mówię, wtedy sobie pomyślałem, w końcu chyba to mamy. Naprawdę chyba w końcu zaczynamy jakąś taką korektę. Sam tutaj kupiłem wtedy opcję na call na VIX-a, na wskaźnik zmienności. No i ostatecznie się akcja, znaczy Nasdaq zamknął się 70. Sama ta opcja naprawdę dała bardzo dobrze zarobić. Jak ja kupiłem tutaj To do końca dnia chyba 240% na plusie i naprawdę liczyłem, no liczyłem, że otworzymy się jutro na mega minusie, na jakiś minus, nie wiem, półtora, minus dwa, gdyż ta naprawdę wojna twitterowa po zamknięciu giełdy się jeszcze bardziej rozkręciło. No ale no jak patrzę na futuresy, to futuresy są już na plusie. Oczywiście futuresy też za bardzo no nie są aż tak ważne, tak, no ale bynajmniej pokazują, jaki jest sentyment. No sentyment aktualnie pokazuje, że po prostu jakakolwiek dip, jakikolwiek spadek jest po prostu wykorzystywany do zakupu. I nawet jeżeli mamy tak negatywny sentyment, to i tak jest zakupowane. No, nie jestem z tego zadowolony, bo liczyłem na jakiś na dłuższą korektę. Oczywiście to jeszcze nic nie jest zanegowane, no bo to są tylko futuresy, tak jak mówię. Ale no co, ja już tutaj się spozycjonowałem na spadki, także zobaczymy, co tutaj będziemy robić. Do szczytów nie mamy daleko. Sprawdźmy, jeśli chcieli szczyty, no oddalamy się, ale to wciąż jest 2,7%. No ale tak jak mówię, no ideałem by było tutaj dojście do zamknięcia tej luki co najmniej. I to wtedy byłoby fajne miejsce na wejście. Zobaczmy, co się dzieje na złocie, bo złoto właśnie próbuje w jakiś sposób wykorzystać to zamieszanie na rynku. Nie mam tutaj dodanego silvera, nie mam srebra, ale srebro dzisiaj chyba zrobiłem jakiś fajny ruch. Może zobaczymy. Zobaczymy na sam koniec, może jak z srebrem wyszło. No ale tutaj tak jak sobie zobaczymy na mniejszych interwałach, złoto właśnie po wyjściu z tej flagi cały czas broni tych poziomów, tutaj tej średniej i no właśnie tych poziomów wsparcia, od których się odbijaliśmy, idziemy i szliśmy w górę. Także tutaj mieliśmy wyjście powyżej poprzedniego szczytu i też od razu zanegowanie, no i podkupienie, tak? Także no ja tutaj liczę na jakieś, tak jak mówiłem, liczę, fajnie by było, jakbyśmy mieli ostatni ruch na złocie i wtedy korekta na giełdzie. To byłoby dla mnie idealny, idealny scenariusz, no ale no co, no trzeba rozgrywać to, co mamy aktualnie. No, sorki, włączyłem tygodniówkę. Co, jeżeli chodzi o akcje, no to tak jak mówiłem, na razie dla mnie nic jakoś super ciekawego nie ma. No ale zobaczmy może tą Teslę, co się stało. A, może sprawdźmy tego Silver. SLV, chyba to jest ETF. A, no to aż nie pamiętam, jaki ma ticker srebro, no ale to jest ETF, no to tak jak widzimy, no dzisiaj mocno, mocno silver, ostatnie parę dni. Od 30 maja, czyli ostatnie 5 dni, ten ETF poszedł w górę 8%. No to srebro zaczyna nadganiać złoto. <clears throat> Także zobaczymy, co tutaj się rozkręci, no ale że tak powiem, no srebra ostatnio nie oglądałem, więc tutaj nic do powiedzenia nie mam, także może zobaczmy tą Teslę, co się dzisiaj stało na Tesli.
No, spadek dość mocny, 15%. Doszliśmy do wsparcia, od którego też ostatnio, od którego właśnie zrobiliśmy ten fajny rajd. Ile nam to dało? Dało nam to 33%. A nie, tutaj nawet nie doszliśmy. Sorry, myślałem, że tutaj puknęliśmy tą linię, czyli nie doszliśmy. No ale wiadomo, te rejony, tak. Ja z Teslą nic nie robiłem, chociaż przez chwilę myślałem, bo ta ostatnia godzinówka tutaj w sumie była bardzo fajna. Taki się zrobił młotek, ale ja mówię tak, na razie poczekam, bo tutaj się zaczyna robić zbyt grubo, jak ja nie mam kontroli, jak Elon zacznie, no już nawet wypisywał, że Trump jest na liście przytajnej, dlatego nie chcę tych dokumentów odtajnić, także no ja tutaj na razie czekam, ale z czego co widziałem właśnie na Twitterze, na Xie, to podobno Tesla już rośnie mocno w górę i jest podobno na 302 dolary. Także ładny tutaj ruch wzrostowy. Jak ktoś tutaj odważył się i kupił, no to 10%. Oczywiście nie wiem, jak to się otworzy, ale dość ciekawie to się zadziało na Tesli. I ten spadek Tesli zauważyłem, że chyba wykorzystał lekko Uber, gdyż Uber dzisiaj się fajnie umocnił, też przy fajnym wolumenie, 33 miliony, o 10 milionów więcej niż normalnie. No i też ma bardzo fajne, że tak powiem, price action. Tak, tutaj wyszliśmy z poprzedniego jakby naszego lokalnego szczytu. Wyszliśmy tutaj ładnie w górę i tutaj mamy się znowu w tym miejscu zatrzymaliśmy. Tutaj też właśnie fajne wolumeny były w tych ostatnich trzech świecach. No i teraz mamy no może nie największy, ale też naprawdę bardzo spory wolumen. No i tutaj wygląda bardzo fajnie Uber. Także zobaczmy, jaki tutaj mamy stop loss. No 4%, no to jest dość, dość spory, ale fajnie, fajnie. Naprawdę Uber wygląda dość ciekawie. No, do Ubera też się nie mogę jakoś przekonać. Oczywiście to jest, wiadomo, tylko przez te informacje, że niedługo mogą pokazać się ta robotaxi stworzone przez Elona, czy zaraz może jakiś chiński producent powie, że też ma robotaxi i Uber totalnie będzie niedługo niepotrzebny. Wiadomo, że do tego w ogóle do zatwierdzenia w ogóle używania takich robotaxi to pewnie będą lata jakichś naprawdę przepisów. Jednak to wciąż jednak zawsze z tyłu głowy mam odnośnie tego Ubera i Lyfta. Ale no, wygląda bardzo fajnie. Tutaj dokładnie mamy te szczyty, wybicie tych szczytów. No i zejście w dół i potwierdzenie wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Coś tutaj jeszcze mamy chyba tak. SLG. SLG to jest REIT i on też zauważyłem, że bardzo fajnie sobie idzie.
Zobaczmy, jak on tutaj wygląda. Może na tygodniówce. A, to on w ogóle jest na jakichś swoich dołeczkach. Znaczy może nie dołkach, ale na pewno nie na szczytach. Na pewno nie jest w jakimś... Na pewno nie outperformował S&P 500 w ostatnich latach, to na pewno. No ale co, no mieliśmy tutaj, <clears throat> że tak powiem, trend spadkowy cały czas grany. No i w sumie jesteśmy w trendzie spadkowym, no bo jeszcze poprzedniego szczytu nie wybiliśmy. Ale tutaj mamy fajne takie ruchy, więc można by się w sumie tym zainteresować, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Gdyż tutaj mamy bardzo fajny ruch wzrostowy. Tutaj mieliśmy, można tak nagiąć odwrócona głowa z ramionami i od tego momentu sobie ładnie idziemy w górę. Tutaj korekta i wybicie tego ograniczenia. I od tego momentu tutaj brniemy w górę. Bardzo fajnie to wygląda. A także można by się tą spółką zainteresować. Co oni tutaj chyba też mają? No, wolumen nie jest za duży. Około miliona. No chyba, a no, dividend yield 5%. Wygląda dość ciekawie. A także co? Czy zaczną się spadki? No miałem takie nadzieje. Właśnie wracając do głównego tematu dzisiejszego spotkania, liczyłem, że rozpoczniemy spadki. Liczyłem, że właśnie tutaj w końcu może coś będziemy, może w końcu jakieś promocje dostaniemy. Jednak no, z tego co widzę na te futuresy, ciągle prom do góry. Także no, chyba trzeba będzie jeszcze poczekać na tą promocję, chyba że jutro jeszcze się bardziej rozkręci ta twitterowa wojna. Także no, na razie ten rynek jest po prostu polega na tym, że każdy mikrospadek jest wykorzystywany do buy the dip. Tylko do czasu. Do czasu właśnie. To jest najgorsze właśnie w tym rynku. Aktualnie tym Wall of Worry, że wzrosty są bardzo powolne, tak jak widzimy, znaczy aktualnie, bo tutaj były bardzo fajne, tutaj dynamiczne, ale od ostatniego jakiegoś czasu mamy bardzo powolne wzrosty, a gdy pokaże się spadek, no to ten spadek pewnie będzie wyglądał tak jak tutaj. Pyk, pyk, pyk. Więc tutaj trzeba zabezpieczać na pewno swoje pozycje. No i co? Tak jak... No i co? Na tym dzisiaj skończymy, także do następnego spotkania. Pozdro.